Dziękuję. Kiedy stokroć umieramy w ciepłych domach, w swoim strachu. Wy w szalenie trudnym boju, w trosce i lekarskim fachu, bój toczycie o nas dzielnie z niewidzialnym wrogiem COVID i choć jakże to śmiertelne, to was nikt w nic nie uzbroił. Brak maseczek, rękawiczek, kombinezon do podziału, respirator? Tylko jeden. Boże, oby nikt dziś do odstrzału. I choć czas przed wami trudny, opadacie nieraz z siły, oczy śmieją się pogodnie, przywracają chorym siłę. Żadne słowo nie wyrazi tego trudu, tego znoju, choć możecie się zarazić. Szyk wciąż jeden jest. Do boju. Dziś pochylam się nad tobą, biała armią serc oddanych. Tyś walcząca z każdą dobą o tych wszystkich schorowanych, ponad miary, ponad siłę, ponad wszystko, wbrew logice, by rytm żywy serca biły, tocząc krew przez swe tętnice. W walce trudnej i nierównej, przepełnionej bladym strachem, w boju pięknym i wymownym, ponad domów waszych dachem, borykając się codziennie z problemami tak bez końca. O niezwykli wojownicy, niech nie braknie dla was słońca, niech nie braknie życzliwości, niech trwa pamięć o was żywa, niech ta wdzięczność trwa codziennie, nawet kiedy moja broda będzie siwa.